Siema widzowie, dzisiaj gram w Emergency Emden i będę policją, ale nie będę mógł używać broni. A czemu jestem tak w centrum w sumie, jak będę policją? A bo jeszcze coś tu kupię. Muszę sprawdzić. O, dzisiaj jest za 255. Ja jeszcze nic nie kupowałem, ale przed tym kalendarz adwentowy. No szybciej. Daily Rewards. I co dzisiaj będzie? Po co mi róża? Po co mi jest róża? Aha, dziwne to. Dziwny ten dzisiejszy kalendarz adwentowy. Zapomniałem, że tu nie można wyciągać broni. Dobrze, że nie mam gwiazdek. Jedziemy już pod komisariat policji. No dobra. Tu usunęli te fotoradary. One cały czas łapały, bo tu było nie wiem ile. Nawet jak się 50 jechało, to łapały. Chyba to było do 30. Nadal jest. Ale już ich nie ma. Aha, tam pożar wybuchł. Jedziemy. Jesteśmy już. I policja zwykła. Nie, dzisiaj może nie ten outfit, tylko normalny taki. I ta kamizelka. Wprowadzili coś takiego fajnego też w tej aktualizacji, że ta kamizelka przyjmuje na siebie obrażenia, a jak już tu jest 0, to po prostu ona znika. Mam 30 tysięcy expa. No trochę grałem, trochę grałem w to. Ja. No teraz nie jadę raczej na to. Biorę na jednego więźnia tylko. Ale tej broni nie mogę używać, więc... Papa, bronio. I na pierwszy slot w takim razie dam sobie... Bandaż już mam. Latarkę UV. Jedziemy do wsparcia. Włączamy. Dobra. O kurde, ja zapomniałem dźwięku wyciszyć. Sorry, zapomniałem dźwięku wyciszyć. Mam nadzieję, że było mnie wcześniej słychać, bo chyba nie było tak bardzo takich dźwięków, ale teraz już jest git. Właśnie nie może to być, bo wtedy się to nagrywa tak, że bardziej słychać te dźwięki niż mnie. O, ktoś tu leżał. To był policjant czy przestępca? Kto to jest? Sprawdzamy go.
O. Czysty jest. Jeszcze sprawdzę na aplikacji. Nie, mało osób w ogóle jest, ale spróbujemy sobie też truck. I teraz na mapie nam się powinno pokazywać. O, gdzieś tam. To jedziemy. Jedziemy tam. Już się wyłączyło? Nie, dalej. Ale może się przemieszczać. Nadal gdzieś tam jest. Jedziemy. Myślałem, że mi coś odpadło. Jedziemy, jedziemy, jedziemy szybko. Gdzie ja jestem? Tu. A ona jest tam. Ja. Zderzenie z wozem strażackim. Może gdzieś już się przemieściła. Nadal tam? Tam gdzieś w tej okolicy powinna być. Ma 5 gwiazdek. Ciekawe za co. Może za zastrzelenie policjanta, może za dużo rabunków. Ale no, ja tu nikogo nie widzę. Dobra, no to dronem lecę. Teraz lecę dronem. Gdzieś tu. Szkoda jest to, że tu się nie wyświetla wtedy, jak lecisz dronem, że jesteś gdzieś tu, tylko pozycja człowieka. No ja tu nikogo nie widzę. Nie ma nikogo. <clears throat> Czy tu ktoś jest? No raczej nie. Dobra, jadę dalej. Ja. Jeszcze dym. Kurde, no nie ma żadnych zgłoszeń za bardzo. Nie no, kolejne. Ty, to jest akurat obok mnie. Akurat, akurat, ale fart, ale fart, ale fart. Idziemy po cichutku, bo nie możemy broni używać. I dziękujemy. Oby tak zostało. Nie! Wiedziałem! Zastrzelił mnie. Karetka do mnie jedzie. Nie. Jakbym mógł broni używać, to by było inaczej, ale nie mogę. Dobra, to wam wytnę. Dobra, widzowie. To muszę wam wyciąć, więc pa. Siema widzowie, ja już to odczekałem. Dla was to była chwila. Przed chwilą jeszcze mówiłem pa. Ale dla mnie to trwało 2 minuty ponad. Bo jakbyście chcieli wiedzieć, jestem na komisariacie policji, bo ta karetka nie przyjechała, ominęła sobie mnie.
To chyba jeszcze było na tym. Ale no nie przyjechała po prostu. LPR jak leciał, to też mnie nie widział. On jest poszukiwany czy nie? Coś tak dziwnie idzie. Frozena. Stój. Jest. Jest, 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 jest. Może się uda kogoś aresztować w tym odcinku chociażby. Akurat jadę w tamtą stronę się naprawić. Okej, jadę. Siu. Nie mogłem tu przejechać, ale trudno się mówi. Mam sygnały, to mogę wszędzie przejechać. O nie. Oby to nie był jakiś jego wspólnik. Bo ja nie mogę się bronić bronią. O! Chyba to jest jednak jego wspólnik. Albo nie, ja po prostu walnąłem. To jest jego wspólnik, jedzie tam. Albo autobusem. Nie wiem. Mniejsza z tym. Ty. Gdzie on się podział? Muszę się uleczyć. Lecz się. Jezus Maria, nie. Nie, tylko nie to. Nie. Nie. Nie no. Najgorzej, widzowie, znowu musiałem tu wpaść. To znaczy nie znowu, ale znowu muszę wam robić cięcie. Więc widzowie, widzimy się po przejściu. Po przerwie w sensie. Dla was to będzie chwila, dla mnie dłuższa chwila. Widzowie, więc przerwa. Widzowie, aktualizacja, bo mnie zabili. Przyleciał LPR i mnie znowu zabili. I tak tu trafiłem znowu. Ja chyba miałem otworzyć prezent. Ale to zrobię co najwyżej na koniec odcinka. A teraz już jadę prosto się naprawić, bo z tym autem już nie wytrzymam. I nawet nie mogłem w nich strzelić, bo dzisiaj jest odcinek bez broni. Dobra, jadę. No. Nie, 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 wylecę znowu, wylecę znowu. Znaczy prawie wyleciałem. O, to są ci, co mnie zabili właśnie. Więc ja uciekam, mnie tym nie było.
Ja, te strzały jeszcze ich sięgają. Muszę jechać się naprawić, a potem nie wiem. A potem ich złapać, ale ciężko będzie. Chyba muszę tam wezwać wsparcie, bo ja mogę tylko jedną osobę zabrać. I nie mogę używać broni, więc jeszcze lepiej. Bo tak to może bym sobie poradził, bo niektórych bym zastrzelił, ale bez tego to raczej nie. No, raczej bym sobie bez tego nie poradził. Musiałem się na chwilę wyciszyć. Ale już jestem, wzywam wsparcie tam, jak oni tam nadal są. Są nadal. Wsparcie. Strzelają, strzelają, strzelają. O, a ten? Tego zobaczę. Dzień dobry. Nie, on nie jest. Do vending machine i tak nie dojedziemy. O! Zobaczymy. No, stój tu! Zapomniałem, że nie mogę strzelać. Już bym strzelił do niego. Jakbym nie miał, jakbym miał to w ekwipunku. Ała, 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 ała. Znowu zginę, znowu zginę. Uciekam. Uciekam stąd. Ja nie chcę zginąć. Drift. I uciekam. Jest, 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 jest. Nie, a ten nadal strzela. No co on mnie goni? Po co on mnie goni? Po co on mnie chce zastrzelić? Przecież ja w niego nie strzelam nawet. Chyba prosto na komisariat policji trzeba jechać. Ile w ogóle jest policjantów? Bo ja się czuję, jakbym tu był sam. Czterech razem ze mną, czy beze mnie to jest? Nie wiem. Ogólnie czterech. Albo czterech, albo trzech. Tu mi się jedynie świecą sygnały. Całe rozwalone auto. Jeszcze za mną jadą, no po kiego grzyba za mną jedziecie? Jeszcze ten strzela. Nie, ja już, to jest mój koniec. LPR chociaż stoi. Jeszcze zagrodził mi tą drogę. Nie, to jest mój koniec. Ja cię.
Ja. No nie udał się ten odcinek za bardzo. Tamten jeden to się w końcu aresztował, czy nie? Bo ja już sam nie wiem. Chyba się aresztował, albo go zastrzelili, bo w sumie nie wiem. Chyba go raz jednak zastrzelili. No to co no. Wystarczy mi jedynie w nich śnieżką teraz rzucić. Jadę tam. I tak ich nie pokonam, ale... A może ktoś ma mieszkanie i mu wbije, jak tam jest? Ty, to jest dobry patent, bo mogę używać tego do rozwalania drzwi. Ja mam tam. Jeszcze nie... Teraz jeszcze go nie wziąłem, ale mam je kupione. Ale tu też mogą mieć. Choć to i tak więźniowie czasem tu mają. Nie mają. Nikt nie ma. Ile ich w ogóle jest? No dużo. Jakbym miał dostęp do broni, poszłoby mi to lepiej o wiele. Ale jak nie mam, to nawet nie ma na co liczyć. No dobra, no to mogę już tylko w sumie otworzyć ten prezent i chyba kończyć ten odcinek. Otwieramy ten prezent. Muszę sobie podjechać hulajnogą, będzie szybciej do auta. A z auta do centrum. Tylko już to otworzyć. Delete. Jadę. No, straż w sumie ma pierwszeństwo, ale trudno, tam wyjechałem, nie było fotoradaru, to nic się nie stało. W prawdziwym życiu tak nie róbcie, ale w grze można. Okej, tu jest jakiś Grinch. Dobra. Daily Refunds. A, nie, to nie tu miałem iść przecież. To jest kupione. I co teraz? Mam ten prezent w ekwipunku podobno. To jest to, tego nie miałem. Mam nadzieję chociaż, że tego nie miałem. I co to jest?
Broń, losowanie tekstury broni. No nie najlepszy ten prezent, bo ja nie używam tu broni. Jedyne co ja mam, to tego nie będę wyciągać. O. To jest mały pistolecik do obrony. Żeby jak ktoś, jak jestem poszukiwany, do mnie strzela i mnie ciągle zabija, to żebym mógł też do niego strzelać. No to co, widzowie? Kończę ten odcinek już. Kończymy ten odcinek. Więc widzowie, pa pa!